Dzwoni coś.
Ha. Za płotem to se możesz.
Tak jest, szef?
Cześć Janek.
Cześć.
Tutaj mam pytanie.
No.
Ty lubisz pizzę hawajską?
A szef lubi?
No właśnie się ciebie pytam, wiesz?
Ja nie lubię pizzy, bo nie mogę.
Janek.
Ja lubię.
To.
Pizza, maser i tłuszcz. Ty mówisz, że tego nie lubisz.
Dokładnie.
No, kogo ty chcesz oszukać?
Szefie, bo jest problem.
Problem, co się dzieje? Nie no, bo zastanawiam się, lubisz tą pizzę hawajską?
Lubię.
Lubisz?
Nie! Nie lubię.
Nie? No to dobrze. Ja też nie lubię.
Nie lubię.
W ogóle widziałeś, co się na niebie dzieje?
Ale co?
A co się na niebie dzieje?
Widzisz niebo? Widzisz niebo?
No widzę.
Ja też. Cześć.
Dzwoni ktoś. Tak, szef? Szefie.
Tak?
No.
Powiedz mi, czarny czy czerwony?
Jeśli chodzi o kolor, to czarny.
Czarny?
No.
Okej, bo sobie majtki kupuję, właśnie nie mogłem się zdecydować. Dzięki wielkie, cześć.
Proszę. Co jest kur... Co? Tak, szefie?
Janek, a ty czytałeś dzisiaj gazetę?
Nie, chyba.
No, bo gadali o tym, że mewy najadły się jakichś środków przeczyszczających i po całych plażach tam, gdzie mewy latają gdzieś niedaleko wody, no po całym mieście latają i srają. Uważaj, nie? Żeby cię nie spadła jakaś bomba na ciebie. Dosłownie jakiś gościu, tak teraz czytam w tej gazecie, nie? Że mewy się obżarły jakichś tych, nie? Jakiś nawet taki filmik w internecie był.
No. No.
Że się mewy nażarły i obsrały wszystkich. To uważaj tam też na siebie, żeby cię nie obsrała jaka.
Dobra, szef.
No, cześć.
Cześć. Mirek.
No.
Ten skurwesyn za tym stoi. Ja ci mówię. Dzwoni. Tak, szef?
Janek,
No.
ty wiesz, że oglądałeś kiedyś Star Warsy?
No. No, no pewnie, że tak.
Gwiezdne Wojny? To wiesz, że w Australii 70 tysięcy Australijczyków wierzy w tą religię Jedi?
Mewa.
Pojebane, nie? Cześć.
Przecież to bajka. No dzwoni znowu. Tak, szef?
Janek,
No.
ty, my musimy se na wakacje do Indii polecieć.
Czemu?
Tak czytam, że wyobrażasz sobie, że w Indiach seks z prostytutką jest tańszy niż kondom? No worth it. Cześć.
Skóra. Jest.
Już.
Halo.
No Janek, jednak do tych Indii nie lecimy, bo podobno pocałunek w stylu francuskim, podczas takiego pocałunku wymieniasz się z drugą osobą ilością 250 tysięcy bakterii.
Czemu?
Not worth it. Cześć.
<laughs>
Ja nie wiem, co on do mnie mówi.
Pojebie mnie, pojebie.
No znowu dzwoni. Tak, szef?
Janek,
No.
wiesz, że z 10 na 10 osób umiera?
No tak.
Nie bierz życia na zbyt poważnie jak coś. Cześć.
Wiesz, co on mi powiedział?
Wiem.
Że 10 na 10 osób umiera, nie bierz życia na poważnie. <laughs>
Generalnie 1 na 6 osób uważa, że rosyjska ruletka jest całkowicie bezpieczna.
Ja pie...
Nie wiem, ogarniamy taksę czy coś?
Dzwoni. Tak, szef? Halo, szefie. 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 No i chuj. Tyle było. Tak, szefie?
O, słychać mnie?
Cały czas sra.
Słychać.
Słuchaj, Janek. 12 noworodków na całym świecie ogólnie w szpitalach jest wydawana nie tym rodzicom, co trzeba.
No.
Mi się wydaje, że rozwikłałem w końcu historię kapeli. Cześć.
<laughs> Tak jest, szefie.
Janek, wiesz, że Chińczycy zużywają 80 miliardów pałeczek rocznie?
No.
W którym miejscu zaparkowałeś?
Wiem, szefie. No dzwoni mi i mówi, że Chińczycy używają 80 miliardów pałeczek rocznie. Cześć.